Gość Radia Płońsk.
Czym żył Płońsk w ostatnich dniach? Jeśli ktoś nie śledził serwisów Radia Płońsk albo internetu, to dzisiaj nasz gość myślę, że powie dzień dobry i wszyscy będą wiedzieli, o kim mowa.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, więc zagadka się rozwiązała. Zuzia Bronowska, gwiazda ostatnich dni, złota medalistka biegu na 800 metrów Mistrzostw Polski w Radomiu i srebrna medalistka na dystansie 1500 metrów mistrzostwa oczywiście do lat 20. Witam Cię jeszcze raz serdecznie, Zuzia.
Bardzo mi miło, że dostałam zaproszenie.
My się też bardzo cieszymy. Wspaniałe były dla Ciebie te ostatnie dni, wyjątkowe, nie pierwsze i nie ostatnie, ale poopowiada nam jeszcze troszeczkę, jak to wyglądało z Twojej perspektywy, jak będziesz wspominać Radom teraz już z perspektywy kilku dni po zakończeniu tej imprezy.
Na pewno będzie to bardzo pozytywne wspomnienie, bo jeszcze nigdy nie wróciłam z mistrzostw z dwoma medalami, tym bardziej złoto i srebro, więc jest się jak najbardziej czym cieszyć. No jeżeli chodzi o takie podsumowanie tego wyjazdu, to myślę, że na pewno było bardzo intensywnie, bo pierwszy raz w swoim życiu miałam 3 dni z rzędu biegi, bo i eliminację, i finał na 800 przez 2 pierwsze dni, a później na koniec jeszcze właśnie ten finał na 1500 metrów, także trochę było tego wysiłku, ale myślę, że się opłacało i że właśnie te 3 dni w Radomiu w weekend były takim fajnym podsumowaniem moich ostatnich już juniorskich mistrzostw.
To, że zostałaś mistrzynią Polski na 800 metrów, pewnie specjalistów nie dziwi, ale już srebrny medal na dystansie 1500 metrów jest miłą niespodzianką. Opowiedz, czy jest to dystans, którym będziecie wiązać przyszłość na kolejny sezon, bo start był, można powiedzieć, w pewnym stopniu taki raptowny, ale okazał się bardzo skuteczny.
Jeżeli chodzi o to 1500 metrów, to w sumie pomysł na to, żeby biegać w tych mistrzostwach, pojawił się dopiero jakoś w połowie lipca, także na początku w ogóle myślałam, że to jest żart, że w tym roku mam biegać to 1500 metrów, bo ja nigdy pod ten dystans się nie przygotowywałam, jednak ten trening jest troszeczkę inny, bo no nie oszukujmy się, 2 razy większy dystans niż to moje 800 metrów, więc wytrzymałość też musi być trochę inna. Ale stwierdziliśmy z trenerem, że z wytrzymałością właśnie pomimo tych treningów, które robiłam pod 800 metrów, nie jest wcale najgorzej, więc skoro i tak już jest taki dziwny ten sezon przez tą sytuację, jaką teraz mamy, to dlaczego nie spróbować? No i myślę, że wyszło to w sumie bardzo pozytywnie. Ja się trochę też przekonałam, że jest jakaś szansa, żeby właśnie się rozwijać w tym kierunku, żeby spróbować czegoś nowego. I myślę, że to właśnie jest jakby kolejny dobry aspekt tego startu. A co do medalu, to byłam trochę zaskoczona, muszę powiedzieć, bo drugi raz w życiu biegłam to 1500 metrów. Wcześniej biegłam tylko tydzień wcześniej, żeby w ogóle zakwalifikować się na Mistrzostwa Polski.
I jeszcze zupełnie nie jestem z tym dystansem obiegana. Jest to zupełnie co innego, bo w momencie, kiedy biegam ponad te 2 minuty lekko 800 metrów, a tutaj nagle jest ponad 4, to muszę powiedzieć, że pierwszy raz jak biegłam, to byłam zdziwiona, Boże, biegnę i biegnę i to jeszcze się ciągnie i nie ma końca. Także myślę, że to jest wszystko kwestia wytrenowania i że w przyszłym czasie jakby dostosowanie innego treningu pozwoli mi rozwijać się też na 1500 metrów.
Twoje imię i nazwisko po ostatnim weekendzie było odmieniane przez wszystkie przypadki. Jedni zazdrościli, jedni się cieszyli, wiele osób gratulowało. Po powrocie do Płońska było miło czy bardzo miło?
Bardzo, bardzo, bardzo miło. Muszę przyznać, że zawsze jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym odbiorem, że w momencie, kiedy pojawiają się właśnie jakieś informacje w internecie, na fanpage'ach i tak dalej, tutaj naszych mediów społecznościowych lokalnych, to ogrom komentarzy pozytywnych jest naprawdę bardzo miły i buduje to, że jednak ludzie w jakiś tam sposób śledzą i doceniają to, co się robi.
No właśnie, za tobą niełatwy sezon, sezon z wieloma przerwami. Sportowcy lubią trenować, ale potrzebują też odpoczynku, żeby się zregenerować przed kolejnym sezonem. Teraz czas na takie upragnione wakacje, odpoczynek. Zdradź proszę, jak spędzisz ten najbliższy czas. Czy będzie okazja na taki reset typowy dla okresu wakacyjnego, który bądź co bądź za nami już?
Powiedzmy, że pseudo-wakacje teraz mnie czekają, bo jednak nie będzie to leżenie na leżaku z palemką na piasku, bo no, sytuacja jest taka, a nie inna i właśnie z wyjazdem będzie ciężko, a przy tym jednak cały czas trzeba podtrzymywać formę, bo w momencie, kiedy jest się w tym okresie startowym i wypracowało się już jakiś poziom, no to takie 2 tygodnie leżenia i nic nie robienia doprowadzą do tego, że jednak znowu znajdziemy się w punkcie zero i startowanie z tego jest bardzo ciężkie. Więc pomimo tego, że ma się niby te wakacje, jednak cały czas trzeba pilnować jakiegoś tam ruchu, chociażby najmniejszego. Ale no mam nadzieję, że uda mi się wyskoczyć chociaż gdzieś na chwilkę i odetchnąć od biegania. <laughs>
A powiedz, po powrocie z Radomia były już tutaj przebieżki takie treningowe, żeby właśnie, tak jak mówisz, utrzymać organizm w jakimś takim rytmie działania, do którego jesteście przyzwyczajeni.
Przez to, że zostałam powołana na mecz do Karpacza, to jeszcze muszę poczekać z wolnym. W tym tygodniu jeszcze kilka akcentów. No i dopiero po tym starcie niedzielnym w Karpaczu będę mogła pomyśleć o wolnym.
Ten rok był też wyjątkowy ze względu na to, że pisałaś maturę, podjęłaś bardzo odpowiedzialną i ważną pewnie dla swojej przyszłości decyzję. Na razie studia odłożone na rok. Królowa sportu jak na razie na tym miejscu numer 1, no ale trudno się dziwić, patrząc na takie wyniki. Dużo potrzebowałaś czasu, nocy, żeby podjąć właśnie taką ważną dla swojego życia decyzję.
Na pewno musiałam się z tym oswoić, bo nie oszukujmy się, ale w naszym społeczeństwie jest taka wywierana presja, że jeżeli ktoś nie pójdzie od razu na studia, to jest to jakoś gorzej odbierane. Ale myślę, że tutaj bardzo dużo pomogli mi moi rodzice, którzy wspierali mnie w tym i mówili, że jestem w takiej, a nie innej sytuacji i jeżeli chcę spróbować ze sportem, to to jest najlepszy czas, żeby to wykorzystać, bo na studia mogę na spokojnie iść za rok, w momencie, kiedy przez ten rok właśnie, kiedy będę trenowała, będę mogła się troszeczkę więcej dowiedzieć o tym, czy to na pewno jest to, czy warto. I wtedy będę mogła podejmować tak ważną decyzję, bo myślę, że teraz na gorąco nie wiem, czy byłaby to dobra możliwość łączenia, tym bardziej, że dużo uczelni ma mieszane zajęcia, część w ogóle ma zdalne, więc w ogóle to wejście w tym roku byłoby dość dziwne, nie oszukujmy się. Dlatego myślę, że aktualnie to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć, żeby zrobić ten rok przerwy, bo tak jak mówiłam, nie goni mnie to, żeby iść od razu na studia. Studia mi nie uciekną, jak najbardziej się szykuję, żeby oczywiście przedłużyć swoją edukację, ale myślę, że wszystko w swoim czasie.
No właśnie, to sportowe życie też nie znosi próżni i pomimo zakończonego sezonu trzeba myśleć o przyszłości. Jest i sezon halowy, i sezon letni. Miejmy nadzieję, że się odbędą pomimo problemów z koronawirusem. Jakie plany już, które sobie gdzieś tam pewnie szykujecie na ten rok 2021?
Wstępnie myślimy o pierwszych zgrupowaniach w górach, żeby tą formę przygotować na wysokości, bo wtedy łatwiej przygotować się właśnie pod jakby inne jednostki treningowe. No ale na początku będzie hala i tam zobaczymy, co wyjdzie. Teraz jeszcze nie mamy jakichś stricte ustalonych ścieżek i dróg, co będziemy robić kiedy i na co się szykujemy, bo dopiero co skończył się ten sezon i potrzebujemy jeszcze trochę czasu, żeby dogadać pewne kwestie. No ale myślę, że na hali normalnie będę startowała i będę starała się pobić swoje rekordy życiowe dotychczasowe, a stadion to jeszcze w dłuższej perspektywie, także wszystko się okaże.
Zapytałem twojego trenera jeszcze przed tymi mistrzostwami, kto jest liderem waszej grupy i on bez żadnego zająknięcia wskazał od razu na ciebie. To Zuzia, powiedz, jak to jest, ty jako ta rodzynka, bo pewnie to będzie ten odpowiedni zwrot w tym wypadku, jak to jest trzymać trzech mężczyzn w ryzach i kierować tym waszym statkiem, który płynie cały czas w odpowiednim kierunku?
Może odczuwałam coś takiego, jeżeli chodzi o to bycie jedyną dziewczyną w grupie, że może nie pod kątem tego, że właśnie jestem jakaś osamotniona, bo mamy super atmosferę i wszyscy się zawsze wspieramy. W takich relacjach na co dzień nie ma czegoś takiego, że ktoś jest liderem. Wszyscy trzymamy się na równi, żartujemy i śmiejemy się z siebie tak samo. Ale chyba to, co bardziej mi doskwierało, to było to, że jednak byłam zawsze jedyną trenującą te średnie dystanse i te treningi zawsze robiłam sama. W momencie jakiegoś wybiegania dłuższe i tak dalej, to jedyne, co mi towarzyszyło, to słuchawki. <laughs> Więc myślę, że jeżeli to właśnie w tej kwestii, bo tak około treningowo, kiedy na przykład jesteśmy razem na stadionie, ja robię swój trening, a chłopcy robią swój trening, to Cały czas jesteśmy w kontakcie, cały czas ze sobą rozmawiamy, właśnie śmiejemy się i żartujemy i dzięki temu ten trening też wygląda inaczej i dużo przyjemniej się spędza ten czas na stadionie.
No właśnie, drodzy Państwo, Zuzanna Bronowska gościem Radia Płońsk. Tak jeszcze w imieniu naszych słuchaczy, bo muszę Ci, Zuzia, powiedzieć, że w sobotę też podczas naszych live'owych transmisji kilka osób dzwoniło, gratulowało, prosiło o przekazanie Ci gratulacji, życzeń. No, sypały się komplementy jak z rękawa, także też bezpośrednio mam tą możliwość, żeby Ci przekazać te życzenia od mieszkańców powiatu płońskiego, których znów uradowałaś, których znów ucieszyłaś, którzy znów mogli być z Ciebie dumni.
Pięknie dziękuję, jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło.
My też dziękujemy, drodzy Państwo, no i oczywiście życzymy kolejnych sukcesów Zuzi, by tych medalów przynosiła nam cały worek. Zuzanna Bronowska, gościem Radia Płońsk. Ślicznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.